Kamil Stoch należy do najbardziej utytułowanych polskich sportowców. Za licznymi tytułami idą naturalnie niebagatelne zarobki. Ile zarabia najlepszy polski skoczek narciarski? Te pieniądze są naprawdę niesamowite. Kamil Stoch to najlepszy obecnie polski skoczek narciarski, trzykrotny mistrz olimpijski oraz zwycięzca w konkursie Pucharu Świata w fińskim Lahti. Po raz 33 w karierze zajął pierwsze miejsce dzięki odległości 132,5 metra w pierwszej serii. W serii finałowej osiągnął odległość 129 metrów, co dało mu zwycięstwo i radość wśród Polaków. Jest także dwukrotnym zdobywcą kryształowej kuli w Pucharze Świata. Obecnie skoczek zaskakuje nie tylko wynikami w konkursach na skoczniach. Głównym tematem ostatnich dni są jego zarobki. Kamil, pomimo tego, że nie może równać się z Robertem Lewandowskim, jest wciąż jednym z najlepiej zarabiających polskich sportowców. Tylko w rywalizacjach sportowych zarobił 114 900 franków szwajcarskich, co w przeliczeniu na złotówki daje 436 500 złotych w tym sezonie. Najlepszym sezonem Kamila Stocha był sezon 2017/18. W Pucharze Świata indywidualnie zdobył 447 480 zł, zaś drużynowo uzyskał kwotę 126 tysięcy złotych. W Igrzyskach Olimpijskich indywidualnie zarobił 120 tysięcy złotych, natomiast drużynowo 37 500 złotych. Mistrzostwa Świata w lotach pozwoliły mu zarobić 64 800 zł indywidualnie, a 13 320 zł.
Drużynowo. Konkurs Rafair przyniósł Kamilowi zarobek w kwocie 252 tysiące złotych, Willingen Five 105 tysięcy złotych. Na ogólny zarobek w sezonie 2017/18 zaliczył się również turniej czterech skoczni, uzyskana kwota to 72 tysiące złotych. Łączna suma, jaką zarobił skoczek w poprzednim sezonie, to 1238100 PLN. Kamil Stoch na tle innych zwycięzców konkurencja naszego skoczka jest nieduża, ale za to bardzo mocna. Obecnym liderem w zarobkach wśród skoczków jest Japończyk Ryoyu Kobayashi z kwotą ok. 660 tysięcy złotych, 173 733 franków szwajcarskich. Drugie miejsce zajmuje lider Austrii Stefan Kraft, którego zarobki wynoszą ok. 489 500 złotych, 128 tysięcy CHF. Kamila gonią również inni Polacy, to jest Piotr Żyła, 380 tysięcy złotych, 100 050 CHF, i Dawid Kubacki, ok. 349 500 złotych, 92 tysiące CHF. Dodatkowe premie skoczków na kwotę ogólnych zarobków wszystkich skoczków składają się również dodatkowe premie. Te przydzielane przez Międzynarodową Federację Narciarską, FIS, przyznawane są za pierwsze trzy miejsca w konkursach indywidualnych. Premie to kwoty od 6 do 10 tysięcy franków. Pierwsze miejsce na podium i złoty medal to dodatkowe 10 tysięcy, srebro to 8 tysięcy, natomiast za brązowy medal można otrzymać 6 tysięcy CHF. Reprezentacje i indywidualni skoczkowie mają podpisane prywatne kontrakty sponsorskie i reklamowe. Wartość kwot na kontraktach nie jest znana, gdyż objęta jest ona tajemnicą handlową.
Pozwala to na dodatkową motywację i wyższe zarobki dla skoczków. Obecna lista płac Pucharu Świata w skokach w sezonie 2018/19 1. Ryoyu Kobayashi, Japonia, 173 733 około 660 002. Stefan Kraft, Austria, 128 800 ok. 489 53. Kamil Stoch, 114 900 około 436 504. Piotr Żyła, 100 050 około 380 005. Dawid Kubacki, 92 000 około 349 500. Kolejni biało-czerwoni według obecnych zarobków to 22. Jakub Wolny, 25 100 około 95 040. Maciej Kot, 6850, około 26 042. Stefan Hula, 5300, ok. 20 067. Paweł Wąsek, 400, około 1500.